Witamy oczywiście wszystkich gości w imieniu naszych pracowników salonu i w imieniu własnym, a wita Państwa bardzo serdecznie i gorąco i świątecznie
Barbara Dobrucka
i Kamil Karasek. Dzień dobry.
Bardzo nam miło. Drodzy Państwo, tak to już jest, że w wyjątkowych sytuacjach spotykamy się, żeby Państwu coś pokazać, coś, co jest mocno interesujące, coś, co pobudza emocje, daje do myślenia. W dniu dzisiejszym celem naszego spotkania są jakby trzy etapy. Pierwszy etap będzie to specjalnie również dla Państwa prezentacja najnowszego modelu GT86 o mocy 1000 koni. Jest to projekt Orlen Teamu i Kuby Przygońskiego, naszego mistrza driftu i nie tylko. Proszę Państwa, Kuba również opowie o tym, co skłoniło go do budowy takiego bolidu i jak u niego sytuacja obecnie się klaruje. No i oczywiście to, na co wszyscy czekają, czyli prezentacja najnowszego Lexusa IS 300h i 250, w tym przypadku 250. To wszystko po kolei, drodzy Państwo. Obecnie zapraszam Państwa na krótki film na temat budowy i powstania modelu GT86. Zapraszam.